Agnieszko, bardzo mi miło, że od wielu lat współpracujemy w zakresie szkoleń, doradztwa, pomagamy Wam pozyskać na to dofinansowania. Z czego jesteś najbardziej zadowolona?
To znaczy, jestem zadowolona przede wszystkim z właściciela, że tak powiem, Hoteli Plus, dlatego że jest zawsze pomocny, z tego, że przez lata nie wydałam, że tak powiem, bardzo dużo pieniędzy, a jedynie 20% na przeszkolenie wszystkich grup pracowniczych. Z tego, że zaczynałam od specjalisty do spraw marketingu, jak zostałam dyrektorem, to mogłam uczestniczyć w Akademii Menadżera Hotelu, co pozwoliło mi na to, że rozwinęliśmy hotel, mamy dużo większe zyski. No i z tego, że Piotrze, jak współpracuję z Tobą, to prowadzisz nie tylko szkolenia, nie tylko pozwalasz mi, że tak powiem, zwiększyć zyski poprzez szkolenia pracowników, ale również zaoszczędzić mega, że tak powiem, tutaj pieniędzy, ponieważ należę do grupy zakupowej. Nie tylko współpracujemy z Makro, to są bardzo duże pieniądze, ale również z innymi dostawcami sprawdzonymi, certyfikowanymi, godnymi zaufania.
Super, Agnieszko, w zasadzie rewelacyjna laurka. Bardzo Ci dziękuję.
Proszę bardzo, dzięki wielkie.